Tylko wie pan, teraz jest pytanie.
No.
Kiedy, wie pan, bo kociak, rzecz z tym czasem to wie pan, to nie jest tak, bo kociaki są zaszczepione drugi raz w piątek i wie pan, muszę poczekać, muszę poczekać, no halo, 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 słyszy, słyszy mnie pan?
No. Halo. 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 Halo.
Halo,
Słyszę już, momencik. Halo? Halo?
no halo, zaraz, ile tu rozmów jest na tym, bo coś jest nie tak.
Nie, nie, bo mąż oddał mi już telefon, spokojnie.
Aha, aha,
Halo?
Rozmawiają se.
No.
aha, <laughs> no, no słyszymy się?
Rozmawiają se, patrzcie.
Dobrze, więc proszę pani, proszę, proszę mi powiedzieć teraz tak, jak, kiedy pani by chciała odebrać kota?
Tak, słyszę, słychać, słychać. Jak odebrać?
No pani dzwoni w sprawie kota, tak?
Nie. A gdzie to się zadzwoniło?
No a...
No mąż odebrał telefon, bo do nas telefon dzwonił.
No, no to ja nie...
Ja dzwonię w sprawie kota.
No tak, no ale to jak...
No zaraz, <laughs> dziwna jakaś historia.
No bo ja...
Dobrze, proszę państwa, bo widzę, że są...
Nie, no bo ja faktycznie zrobiłam ogłos... ja zrobiłam ogłoszenie, bo ja mam kotki na sprzedaż, ale ja nigdzie nie dzwoniłam.
No ale to <laughs> dziwne, bo się tak wygląda, że na jed...
Ja. Ja dzwoniłem.
jakoś to się dziwnie skrosowała rozmowa. Dobra, ja proszę tam zadzwonić jeszcze raz, yy, yy, wyłączyć, rozłączyć się i jeszcze raz się połączyć.
Halo, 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 halo.
O, jeszcze ktoś tam mówi.
No słucham. No, no właśnie. Dobra, proszę się rozłączyć i...
No właśnie, tak jakby się rozmowa nagry...
Roz, i, i
Co?
no, i, i
Dobra, roz... bo ja też mam kociaki na sprzedaż, dlatego tak słucham. <laughs> Dobra, rozłączam się.
no, no, więc jakaś dziwna rzecz. Rozłączamy się i jeszcze raz proszę zadzwonić.
Dobra.
Dobra?
Dobra, <laughs> jeszcze raz akcja.
Do dwóch naraz, do dwóch. Znowu, znowu.
Halo.
No, halo?
No, ktoś nam na linię wszedł, cholera jasna.
No, dość dziwna, <laughs> dziwna historia, wie pan, to, to rzeczywiście coś, coś.
Nie.
O, i znowu się, wie pan, coś włącza. Wie pan co?
No.
Znowu jakiś sygnał się włącza. O, widzi pan?
Halo?
No i się znowu włącza.
No mieć, ale...
Coś jest nie tak.
Ale mamy tak jakby ktoś, ktoś pod kogoś się podszywał, bo mi drugi raz telefon dzwoni, nie?
Nie wiem.
Proszę pani,
Raz
Mhm, i też.
halo, halo,
odebrałam i też sygnał słyszałam.
Mhm, mhm,
Tak jakby ktoś się
proszę,
mhm.
próbował połączyć.
pro,
I
No rozumiem,
proszę pani,
to dlatego szybko odłączyłam.
rozumiem.
I teraz, teraz już odebrałam.
pro, pro, proszę pani, proszę pani, ja chcę kupić kotka.
I, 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 te, i teraz jest.
No ktoś sobie jaja robi, także możemy się rozłączyć.
Nie, nie, nie są jaja. Ja chcę kupić kotka od pani. Ale dymy, co? <laughs> Jak ja chyba nową zabawę znalazłem.
Serio, na dwa numery naraz można robić kocioł. Dwa, <laughs> dwa te, dwa, dwa takie same ogłoszenia, na przykład od kotów. Ale dym. <laughs> No, jeszcze raz robimy akcję. Taka tam konfa normalnie. Trzeba dzwonić, wiecie o co chodzi. I ten, i dołączać po prostu do rozmowy kogoś. Czekajcie, tutaj od razu cyk i od razu leci drugi. Drugi od razu leci. Pyk. Ona, ona nie wiedziała, o co chodzi, on też. Serio, to, to mnie rozbawiło.
Halo?
Halo, dzień dobry. Dzień dobry, pani, pani Beatka.
Dzień dobry.
Ja, ja, ja bym chciała ku- kupić kotka od pani.
<laughs> To z mamą musisz się naradzić w tej kwestii.
Nie, bo mama, mama pozwoliła i, i babcia dała kasiorę na kotka nam. Wie pani?
No to, <laughs> no to bardzo fajnie, ale z rodzicami musisz zadecydować na ten temat. Ja to um, mus, musiałabym rozmawiać z kimś dorosłym, wiesz?
To, to, ma, ma, no dobra, dobra, to myślę, że się dogadamy zaraz, chyba. Co?
<laughs> No nie wiem, czy się dogadamy. Może daj mamusię albo tatusię.
Tatusia, tak. Dobra.
Słucham. Halo.
<laughs> Dzień dobry. Halo, Beata Kujawa.
Dzień dobry. Dzień dobry.
E, Tutaj państwa córka dzwoni, dzwoni w kwestii kupowania kotka do mnie.
Pani chce kotka kupić, czy?
Nie, nie, ja nie. Pani córka zadzwoniła i twierdzi, że chce od nas, ode mnie kupić kotka. Więc dlatego powiedziałam, żeby dała kogoś dorosłego do telefonu, tak? Czy państwo, czy państwo w ogóle chcecie, czy to tylko zabawa po prostu jest?
Wie pani co, nie wiem, o co chodzi. Moja córka?
No tak.
No ale
Przed chwilą, przed chwilą da, dała, dała mi panią do telefonu, tak?
w ogóle skąd? Nie.
No to a, a, a skąd y, mm, pani jest przy słuchawce w tej chwili?
No ktoś zadzwonił na moją komórkę i rozmawiam z panią.
O, no to dziwne, bo ja miałam telefon właśnie e, z numeru prywatnego i odebrało dziecko, e, które twierdziło, że chce ode mnie kupić kotka, więc powiedziałam, żeby dało kogoś dorosłego. No i rozmawiam z panią, no to widzę, że to po prostu nieporozumienie jest jakieś to.
No jakieś nie, bo no mnie też się wyświetlił numer prywatny i odbieram, a wcześniej no nie ma takiej sytuacji, <laughs> żeby córka dzwoniła.
Przepraszam. Aha.
Bo ja chcę kota kupić.
No jakaś, jakaś... O, słyszy pani? No to to dziecko rozmawiało przez telefon.
Mm, to nie, ja nie mam takiego małego dziecka w ogóle. No ale to ja słyszę z pani telefonu.
No To, to nie wiem.
Halo?
No ja, y, u mnie nie ma żadnego dziecka.
No nie, nie.
Proszę, proszę kotka.
No to nie. Pani dziecko z pani numeru?
Dobrze, wie a, no jak, no przecież zadzwoniliście sami do mnie. Przepraszam bardzo w takim razie, do widzenia.
Nie, niech pani nie rozłącza.
No nie.
Nie. <laughs>
<laughs> Jak to chyba kozak pomysł, co?
Jak to chyba kozak pomysł, co?
Ale dymy.
Ale dymy. Jeszcze raz to robimy, czy nie?
Jeszcze raz to robimy, czy nie? <coughs> Ale dymy są, ja pierdzielę.
Ale dymy są, ja pierdzielę.